Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza Ewangelia zabiera nas do przeuroczego miejsca w Ziemi Świętej. Zabiera nas na górę błogosławieństw. Gdy się na niej usiądzie, widać przepiękną panoramę Jeziora Galilejskiego. Ale nie tyle to piękno geograficzne, przyrodnicze pociąga nas, co osoba Jezusa Chrystusa. Wokół Niego zgromadzony jest tłum ludzi. Ludzi, którzy przyszli, bo zostawili swoje różne zajęcia, sprawy, bo w Chrystusie widzieli kogoś, kto ma odpowiedź na pytania, które noszą w swoim sercu. Bo człowiek jako homo sapiens, istota myśląca, nosi w sercu swoje pytania. Są pytania dosyć błahe, dotyczące spraw powierzchownych, ale są też pytania, które są fundamentalne, istotne, bo od nich zależy całe życie człowieka. To, co robimy, czym się zajmujemy, z czego rezygnujemy.
I tam wśród tych pytań, które zostały postawione Jezusowi, bo ci ludzie mieli takie wielkie szczęście, że mogli takie pytania stawiać wprost, pyta, padało pytanie o to, co zrobić, żeby być człowiekiem szczęśliwym. Bo jak słyszeliśmy na początku mszy świętej, któż z ludzi nie chciałby być szczęśliwym? Ale odpowiedź na pytanie, co to znaczy być szczęśliwym, jest już bardziej skomplikowana. Świat daje takie odpowiedzi, że być szczęśliwym to nie mieć problemów. Ile razy nawet w życzeniach ludzi wierzących pojawia się taka pogańska wizja szczęścia, żeby było zdrowie, żeby były pieniążki, a zresztą sobie poradzisz. To znaczy Pan Bóg niepotrzebny. Święty Mateusz, którego postawę wczoraj rozważaliśmy, rzucił nam tutaj już bardzo dużo światła. Co znaczy być człowiekiem szczęśliwym, człowiekiem, który poszedł za Jezusem. I właśnie Jezus, odpowiadając na to pytanie, które zapewne jest i w sercach naszych, którzy o godzinie siódmej rano w ten poniedziałek przychodzimy do świątyni, mówi o pewnej drodze, o drodze ośmiu błogosławieństw. One zaskakują, bo wydaje się, że dzisiejszy świat mówi coś wprost przeciwnego. A Jezus jednak podkreśla, że człowiek błogosławiony to ten, który podejmuje pewną walkę w swoim życiu. To człowiek, który zakłada, że nie będzie wcale tak lekko, tak z górki, tak przyjemnie, ale chodzi o to, że będzie wartościowo, że nasze życie będzie miało bardzo głęboki sens nie tylko w wymiarze tego czasu, który Pan Bóg daje nam tutaj na ziemi, ale w wymiarze wieczności. I mówi Jezus o ubóstwie w duchu, żeby złożyć całą swoją ufność w Panu. Mówi o tych, którzy się smucą z powodu swojego grzechu, z powodu grzechu świata i modlą się. To ci, którzy są cisi, to znaczy ci, którzy potrafią słuchać Pana Boga. Ciekawa podpowiedź, czy umiemy słuchać Pana Boga, czy umiemy przyjść przed Najświętszy Sakrament i nic nie mówić, nie zagadywać Pana Boga, tylko Go słuchać. By słuchać też drugiego człowieka i to często bardzo blisko nas żyjącego. Ci, którzy łakną i pragną sprawiedliwości. Wiemy, że dzisiejszy świat nie łaknie sprawiedliwości, tylko pewnych układów, załatwień.
Błogosławieni miłosierni. Czy jestem człowiekiem miłosierdzia, również dla drugiego człowieka? Czy moje serce jest czyste? Czy walczę o takie serce? Czy wprowadzam pokój wokół mnie, w mojej rodzinie, parafii, ojczyźnie? Czy cierpię prześladowanie, ale dla sprawiedliwości? Czy przyjmuję sytuacje, w których doświadczam urągania, prześladowania, kłamliwych słów, tylko ze względu na to, że kocham Chrystusa? Czy potrafię wyjść na ulicę mojego miasta, gdy jest procesja Bożego Ciała, by nie być obojętnym, by pokazać też innym swoją miłość do Chrystusa? Droga błogosławieństw, droga, którą gdzieś dzisiaj będziesz szedł, może wracał do domu albo do pracy. Czy będzie to droga błogosławieństw? W wieczornym rachunku sumienia to wszystko zobaczysz. Niech ta Eucharystia będzie dla Ciebie umocnieniem. Oby tak było. Amen.